Cześć kochane moje, przychodzę dzisiaj do Was z czytaniem na temat, czy on odejdzie od swojej obecnej stałej partnerki żony. Czy on odejdzie od swojej stałej partnerki żony, od swojej obecnej stałej partnerki żony. Do wyboru macie, kochane, tutaj moje trzy opcje, no jak zwykle u mnie, 1, 2 i 3. Trójkę i dwójkę na razie odsunę. Dzisiaj karty rady to nie karty anielskie, tylko karty z marsylskiego tarota. A też go znacie, bo niekiedy go tutaj używam. No, jestem ciekawa, cóż nam tutaj karty podpowiedzą dla jedyneczki. Dla jedyneczki, kochana moja, jeżeli wybrałaś jedynkę, pytanie przypominam, czy on odejdzie od obecnej stałej partnerki żony. Pokazuje mi się tutaj po pierwsze ósemka mieczy, a więc informacja od tarota, <clears throat> że jego serce jest zamknięte, że on odczuwa jakiś bardzo duży strach i tak naprawdę czuje się jak w klatce, sam pozbawia się pewnych takich możliwości do tego, aby odczuwać radość, aby odczuwać przyjemność związku, ze związku, w którym jest w tej chwili. Tutaj są w tym związku jakieś podsycane jego kompleksy, być może nieśmiałość, być może jakieś ogólnie zahamowania, mogą pojawiać się problemy z seksem. No wiadomo, że to go nie nastraja zbyt optymistycznie do tego, aby w tym związku, w którym jest obecnie, cieszyć się życiem, cieszyć się tym, co daje mu los. On się tutaj faktycznie czuje jak taki zamknięty w klatce <clears throat> osobnik, tak? Czuje się przytłoczony pewnymi rzeczami, pewnymi sprawami, pewnymi sytuacjami, które w tej chwili w jego życiu obecnym się pokazują. Dalej mamy trójkę buław, a więc informacja o tym, że on w swoim życiu zaczął się zastanawiać nad pewnymi rzeczami, pewne rzeczy zaczął sobie inaczej wyobrażać, pragnie spojrzeć na swoje życie bez jakichś wewnętrznych ograniczeń. Pragnie, aby Mógł wykorzystać w życiu, w związku swój potencjał, pragnie zacząć coś od nowa, pragnie tworzyć coś od podstaw. To jest również karta, która mówi o olbrzymiej tęsknocie, o chęci zmiany jakiejś w swoim życiu, ale również na oczekiwanie pierwszych sukcesów dotyczących nowych pomysłów. I czytanie kończy nam as kielichów, a więc już w 100% jak gdyby potwierdzenie tego, że on będzie pragnął odejść od swojego obecnego życia, od swojej obecnej stałej partnerki. On będzie pragnął spełniać swoje marzenia dotyczące nowego losu, dotyczące nowego uczucia. Dostaje od losu, dostał od losu to nowe uczucie, tę szansę na nowe uczucie i tak naprawdę tylko i wyłącznie od jego decyzji będzie zależało, czy właśnie to uczucie będzie uczuciem miłości i radości, czy to będzie tylko ten strach, zazdrość i zawiść, które ma w obecnym związku. Wygląda na to, że będzie pragnął wpuścić do swojego życia, do swojego serca właśnie to nowe uczucie. Będzie pragnął spełniać swoje marzenia. A więc, kochana moja, jeżeli wybrałaś numer 1, jeżeli wybrałaś ten właśnie rozkład, karty pokazują, że on tęskni za nowym uczuciem, że on patrzy tutaj w innym kierunku niż ta dotychczasowa przysłowiowa klatka, w której jest w tej chwili, w której jest niedoceniany. Patrzy na to nowe uczucie i to nowe uczucie los tutaj przed nim stawia. Według mnie w tym rozkładzie karty mówią jednoznacznie, że wcześniej czy później, dla Ciebie pewnie dobrze byłoby, aby było to wcześniej, ale wcześniej czy później on od tej żony, od tej swojej obecnej partnerki odejdzie, będzie chciał iść ku nowemu, będzie chciał iść ku nowemu uczuciu, nowemu, lepszemu uczuciu, w którym będzie się lepiej czuł. A co dla Ciebie podpowiadają tutaj karty marsylskie, marsylski tarot?
Pokazał kartę kapłana. Więc przede wszystkim wiara, tak? Wierz w to, że będziesz miała w obecnych być może takich trudniejszych chwilach wsparcie od Wszechświata. Zwróć uwagę na to, że życie ma wyższy cel. Zwróć uwagę na to, że osoby w Twoim otoczeniu mogą chcieć okazać Ci pomoc. Nie odrzucaj tej pomocy. To jest również karta, która mówi o tym, że człowiek zawsze, jeżeli tego pragnie, potrafi odnaleźć właściwą dla siebie drogę. To jest karta, która mówi o takim symbolu mądrości, o takim symbolu naszej duchowości. No i oczywiście nie możemy pominąć również tego, że karta kapłana mówi o takich wydarzeniach jak ślub, tak? Jak ten duchowy rozwój, jak uroczystości takie kościelne, tak? Czyli może mówić właśnie również o zamieszkaniu razem, o zaręczynach, czy o zalegalizowaniu w przyszłości Waszego związku. A więc, kochana moja, jeżeli wybrałaś jedyneczkę, to no tutaj odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, wcześniej czy później on odejdzie od swojej obecnej partnerki, ponieważ tęskni, bardzo tęskni za nowym uczuciem, tęskni za tym, aby dostać od losu coś nowego, coś, co ukoi jego dotychczasowy ból. Bardzo ciekawe czytanie. Bardzo Was proszę, kochane moje, o komentarze. I przejdźmy do rozkładu z numerem 2. Marsylski tarot idzie troszkę. O, a tu mam 4 karty. No cóż, tak widocznie miało być. Jeżeli wylosowałaś dwójkę, wybrałaś, kochana, dwójkę, to wylosowałam 4 karty. Mam nadzieję, że jedyneczka i trójeczka się na mnie nie obrażą, ale nawet nie zauważyłam tego. No dobrze, przejdźmy do czytania. Mamy tutaj czwórkę monet, króla kielichów, siódemkę monet i asa buław. Kochana moja, jeżeli chodzi o odpowiedź na pytanie, czy on odejdzie od obecnej stałej partnerki żony. Po pierwsze, w czwórce kielichów, w czwórce, przepraszam, monet, jest tutaj bardzo duża obawa przed stratą tego, co on osiągnął, być może ze swoją obecną partnerką, stałą partnerką, żoną, nie wiem, gromadził jakiś majątek, łączyły go tutaj sprawy finansowe i on bardzo boi się utraty tego. Czuje bardzo dużą obawę przed tym, że może stracić bardzo wiele, jeżeli ta relacja się zakończy. Jest w tym związku w tej chwili głównie dlatego, że dominującym uczuciem jest tutaj to wyrachowanie, tak? To, że gdyby coś się zmieniło, gdyby postanowił odejść od swojej obecnej partnerki, ma bardzo wiele do stracenia. Prawdopodobnie chodzi tutaj również o tę sferę materialną, ale może to dotyczyć również straty przyjaciół, jakichś tutaj rozłamów w relacjach z bliskimi, którzy w tej chwili go otaczają. I chodzi mi tutaj i o przyjaciół, o znajomych, ale również o rodzinę. Może się bardzo obawiać właśnie tego. Może się obawiać, że wiele osób, wiele sytuacji, wiele spraw może jak gdyby potoczyć się, wiele osób może odwrócić się od niego, a wiele spraw może potoczyć się nie po jego myśli. Może to być spowodowane tym, że tutaj on pokazuje mi się w energii króla kielichów, a więc kogoś, kto jest bardzo przywiązany do swojego związku, do tego stałego związku. Kogoś, kto pragnie wspierać, kto pragnie dawać poczucie bezpieczeństwa. To jest taki idealny mąż. To jest ktoś bardzo rodzinny i on mi się tutaj właśnie w takiej energii pokazuje. Niemniej jednak mocno coś go tutaj w tym związku uwiera, dlatego zastanawia się właśnie, podsumowuje sobie, ocenia, to mamy tutaj w siódemce monet, ocenia pewne sytuacje, ocenia swój związek. I siódemka monet to karta, która mówi o takiej chwilowej przerwie, o o cierpliwości, o jakichś takich informacjach, w których pośpiech może zaszkodzić dalekosiężnym planom. Najwyraźniej nadchodzi czas dla niego, aby zdał sobie sprawę z tego, aby dostrzegł to, że może również w innej sytuacji, w innym związku dostać od losu wszystko, czego zapragnie. I ten czas właśnie tutaj, to zatrzymanie, to przyjrzenie się wszystkiemu, co do tej pory osiągnął, jest mu bardzo potrzebne, ponieważ los tutaj postawił na jego drodze asa buław, a więc informacje czy sytuacje również, szanse, aby zapoczątkować pewne zmiany w swoim życiu. Tutaj w tej siódemce monet, już właściwie w czwórce monet, nawet ten zamysł na pewną zmianę jest, bo strach przed stratą pojawia się tylko wówczas, jeżeli mamy zamiar coś zostawić. W innym wypadku on się nie pojawia, tak? A więc tutaj jak gdyby od samego początku pokazuje nam się ta jego chęć, aby coś zmienić w swoim życiu, chęć, aby coś w swoim życiu zostawić. Niemniej jednak ten jego charakter, tego króla kielichów, tego kogoś, kto jest przywiązany bardzo silnie do rodziny, kto odczuwa bardzo silnie tę potrzebę, aby wspierać pomimo wszystko osobę, z którą się jest, no trochę tutaj przeszkadza w podjęciu jakichś radykalnych kroków. Niemniej jednak, tak jak powiedziałam, czytanie kończy as buław. As buław, który mówi o tym, że mężczyzna, o którego pytasz, dostaje szansę od losu, aby zapoczątkować w swoim życiu zmiany. I as buław, który mówi o tym, że nagle poczuje w sobie taką iskrę zapalną, taką chęć do działania. Będzie w nim, ta iskra będzie się w nim rozpalała z dnia na dzień do tego, aby dojrzeć do następnego kroku, aby schwycić ten dzień, aby schwycić tą chwilę, w której może zmienić swoje życie. U niego będzie to następowało bardzo powoli, I no, będzie musiał dużo rzeczy przeanalizować i przemyśleć, aby tutaj, że tak powiem, chwycić dzień, chwycić to szczęście, aby dojrzeć do tego, że ma szansę na coś nowego, na coś ciekawego, na coś bardzo atrakcyjnego, na coś bardzo gorącego również, bo tutaj as buław to również bardzo, bardzo gorące uczucie. Nie mam tutaj, kochane moje, jednoznacznie pokazane, czy on faktycznie zdecyduje się na to, aby zostawić, aby odejść na stałe od swojej partnerki. Pokazane są jego myśli, ale z jednej strony jest bardzo silnie zarysowany <clears throat> on jako mąż, jako ten partner na stałe, <clears throat> na dobre i na złe. Z drugiej strony na końcu czytania mamy tego asa buław, który pokazuje olbrzymią namiętność. Jeżeli nie zdecyduje się na odejście od stałej partnerki, od żony, macie, kochane moje, szansę na gorący, płomienny romans z tym mężczyzną. Czy Wam to odpowiada, czy nie, to już zależy tylko i wyłącznie od Was. Tak jak powiedziałam, nie mam tutaj stuprocentowej informacji, pomimo 4 kart. Nie mam tej informacji o tym, czy faktycznie ta decyzja zostanie podjęta. Bardzo go kusisz, bardzo go kusi uczucie do Ciebie, bo tutaj w asie buław jest gorąco, lecą iskry, tak? Jeszcze dodatkowo ten as buław to właśnie ta iskra zapalna, tak? A więc macie szansę, kochani moi, na pewno na bardzo gorący, na bardzo płomienny romans, ale jak on się dalej rozwinie, czy mężczyzna ten będzie na tyle zdeterminowany, będzie na tyle silny, aby odejść od swojej obecnej partnerki, tego nie wiem. Włożył bardzo dużo według niego w tworzenie tej swojej stałej relacji i nie wiem, czy będzie po prostu w stanie z tego zrezygnować. Czy charakter przede wszystkim też mu na to pozwoli. A cóż tutaj, kochane moje, dla Was ma tarot marsylski do podpowiedzenia? Sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi o tym, że nadszedł dla Ciebie czas, abyś sobie uporządkowała pewne sprawy w życiu osobistym, ale również w tym życiu prawnym. Także tutaj na to też, kochana moja, zwróć uwagę. Jeżeli będą tutaj, jeżeli masz jakieś zaległe sprawy do zrealizowania albo jakieś rzeczy, które musisz podpisać, dobrze jest, abyś się konsultowała również z osobami kompetentnymi konkretnie w tej sprawie. Ale jeżeli wrócimy tutaj i skupimy się tylko i wyłącznie na tym czytaniu, tak, to Tarot podpowiada Tobie, abyś się zastanowiła nad tym, co chcesz wybrać. Czy Ty chcesz, aby to był czas wyborów, aby to był czas jakiegoś wybaczania. Musisz sobie po prostu tutaj jak gdyby uruchomić najbardziej tę racjonalną część swojego umysłu. Musisz pamiętać o tym, że sprawiedliwość jest zawsze bezstronna, a przynajmniej powinna być bezstronna, tak? No tutaj Tarot mówi o tym, że jest bezstronna. Dobrze jest, abyś przyjrzała się również tej jego relacji troszeczkę z boku, bo może się okazać, że właśnie on bardziej czuje się mężem swojej partnerki, czy tym stałym mężczyzną swojej partnerki, niż pragnie tutaj być Twoim partnerem. Może od razu u niego w głowie zradzać się ta myśl, że chce być tylko i wyłącznie kochankiem. Kochana, nie mnie tutaj oceniać, ale dobrze jest wiedzieć, na czym się stoi. Jeżeli Tobie to odpowiada, to proszę bardzo, tak? To Ty, kochana moja, decydujesz, co jest według Ciebie sprawiedliwe i co chcesz w swoim życiu osiągnąć dalej. Dobrze, kochane moje, bardzo Was proszę tutaj o komentarze również i opinie. I przejdźmy do czytania z numerem 3. O, kochana moja, tutaj wyciągnęłam dziewiątkę buław, asa mieczy i kartę świat. Dziewiątka buław mówi, że w jego związku pokazują się jakieś zagrożenia. On jest w ogóle, też czuje się jak w klatce, czuje się taki, wiesz, zniechęcony, coś go przerasta, przytłacza, narastają problemy w związku. On ogólnie w tym związku czuje się samotny, bardzo samotny. Czuje, nie jest mu kompletnie po drodze z osobą, w której jest w tej chwili, z którą jest w tej chwili w stałej relacji. Poza tym nie chce mu się dalej ciągnąć tej relacji. Nie chce mu się w ogóle w tym związku dalej być. As mieczy, który jest następną kartą, mówi o jakichś nowych pomysłach, nowych inspiracjach, o jakimś momencie takiego olśnienia, dojrzenia, nagle jakiejś olbrzymiej szansy, aby zmienić się i rozpocząć życie w nowym kierunku. To jest karta, która mówi również o odcinaniu się od starych uczuć, od tych uczuć, od tych relacji, które nas ciągną w dół, które nas zniechęcają do życia. Także tutaj tak naprawdę we wszystkich tych trzech kartach odpowiedź na pytanie, czy on odejdzie od swojej obecnej stałej partnerki, żony, też pokazuje nam się jednoznacznie tak, czuje się jak w klatce, chce czegoś nowego, dostaje to nowe, odcina się od starego i karta Świat również mówi: kończę coś, kończę coś, kończę jakiś etap w życiu i pragnę realizować swoje plany, pragnę wreszcie spełnienia marzeń, pragnę, aby nagle to powodzenie we wszystkich sferach życia było przy mnie, pragnę odnaleźć swoje miejsce we wszechświecie, swoje nowe miejsce we wszechświecie, a wszystkie swoje stare sprawy pragnę wreszcie zakończyć. A więc, kochana, jest klatka, jest odcięcie się od tych niechcianych uczuć i zakończenie czegoś starego i znalezienie swojego, czy próba odszukania swojego nowego miejsca w życiu, we wszechświecie. A więc też tak było chyba w jedynce. Też właśnie no, jednoznacznie pokazane, tak, tak odejdę. Wiecie, jak to jest z kartami. Nigdy niestety nie mamy tutaj pokazanego czasu, albo zazwyczaj nie mamy pokazanego czasu. A co Wam, kochane moje, podpowiada Tarot marsylski? Śmierć. Karta śmierci, bardzo dobra, bardzo dobra karta. Karta, która mówi, że również i Ty zamkniesz swoje stare sprawy, odetniesz się od nich, odrzucisz wszystko to, co nie pozwala Ci się rozwijać, zakończysz również te relacje, które Ciebie ciągną w dół, A przed Tobą nowy początek, nowa Ty, nowy związek. Jeżeli Ty również jesteś w jakiejś relacji, z której nie jesteś zadowolona, to jest odcięcie tej relacji, jakiś rozwód, zakończenie po prostu tego, co Ciebie również dołuje. A więc i Ty w tej jednej karcie, i partner, o którego pytasz, macie bardzo podobne przesłanie, tak? Kończenie czegoś, odcinanie się od czegoś, co Was już nie cieszy, co Was już nie satysfakcjonuje i zaczęcie czegoś całkiem nowego. No cóż, razem, mam nadzieję. Dziękuję Wam, kochane moje. Bardzo proszę o komentarze, bardzo proszę o łapki w górę, bardzo proszę również o subskrypcję i do usłyszenia następnym razem, kochane moje. Pa, pa!